Witajcie kochani, zapraszam Was dzisiaj na wyjątkową recenzję na moim kanale, ponieważ chciałabym Wam opowiedzieć o pierwszym tego typu kosmetyku w mojej pielęgnacji, a mowa tu o witaminowo-przeciwzmarszczkowej maseczce firmy Green People. Maseczka ta przeznaczona jest do cery suchej i zmęczonej, która ma za zadanie koić, jak i tonizować delikatną i wrażliwą skórę twarzy, jak i szyi. Ta maseczka w swoim składzie ma istną bombę antyoksydantów, które jak wiecie mają za zadanie chronić komórki skóry przed uszkodzeniami. Zanim opowiem Wam o tym, jak ta maseczka sprawdziła się w mojej pielęgnacji, chciałabym Wam przeczytać kilka, uważam, naprawdę kluczowych informacji na temat właśnie tej maseczki od producenta. Przede wszystkim jest to 100% naturalny, certyfikowany produkt posiadający 92% naturalnych składników. Maseczka jest ta bez parabenów, bez alkoholu, bez lanoliny, bez sztucznych aromatów, bo w 100% zapach tej maseczki jest naturalny. Jest bez związków ropopochodnych, bez flatanów, bez sztucznych barwników. Kluczowymi składnikami tej maseczki jest mandarynka, wodorosty, malina, masło shea, wiesiołek oraz awokado. I co najważniejsze, maseczka jest również przeznaczona dla wegan, jak i dla wegetarian, więc uważam, że naprawdę jest to dosyć duży plus. Producent zaleca nam używanie tej maseczki 2 do 3 razy w tygodniu, zostawiając ją na oczyszczoną lub lekko wcześniej spilingowaną skórę twarzy, jak i szyi na około 20 do 30 minut. Co do zapachu samej maseczki, faktycznie wyczuwa się zapach mandarynki. Ja jeszcze bym dołożyła tutaj zapach delikatny trawy cytrynowej, aczkolwiek słuchajcie, naprawdę zapach jest bardzo naturalny, nie czuć niczego sztucznego w tej maseczce. Naturalny jest również kolor tej maseczki, który Wam pokażę już na samym końcu. Dużym plusem samego opakowania maseczki jest również to, że ona jest umieszczona w takiej buteleczce z pompką, czyli tutaj nie dochodzi nam powietrze i dozujemy ją tej maseczki tyle, ile faktycznie potrzebujemy. I nie musimy gdzieś tam palcem wygrzebywać tej maski. Co do moich odczuć a propos tej maseczki, uważam, że ona faktycznie jest cudownym kosmetykiem, jeśli chodzi właśnie o takie tonizowanie, o wygładzanie, o to, jak działa na naprawdę wrażliwą skórę. Ja od czasu do czasu borykam się z naprawdę wrażliwą skórą wokoło oczu, a ostatnio nawet tutaj w okolicy górnej wargi. I powiem Wam szczerze, że naprawdę to miejsce było wręcz takie bardzo pieczące, naprawdę bardzo nieprzyjemne. I zawsze wtedy, kiedy używałam tej maseczki i smarowałam również to miejsce, ulgę czułam, słuchajcie, od razu. Przede wszystkim po nałożeniu tej maseczki mamy odczucia takie troszkę inne niż w Z maseczkami, które używamy na co dzień, ponieważ ta maseczka nie tworzy żadnego takiego efektu faktycznej maski. Nie jest ani maseczką peel-off, ani nie zastyga na jakąś tam taką konsystencję twardszą. Jest po prostu cały czas aksamitną konsystencją, która sobie tam na tej twarzy pracuje i faktycznie, słuchajcie, bardzo dobrze ją odżywia. Ja do tego stopnia mogę używać tej maseczki, że stosuję ją również bardzo, bardzo blisko okolicy oczu. I słuchajcie, nic tam się tak naprawdę nie dzieje. Faktycznie skóra jest bardzo dobrze wygładzona, bardzo dobrze odżywiona. Powiem nawet tak, że gdybym miała możliwość kupienia bazy pod makijaż w takiej formie właśnie jak jest ta maseczka, to na pewno bym kupiła, dlatego że jest naprawdę bardzo, bardzo mocno wygładzona skóra. Pory na mojej skórze są również bardzo ładnie wygładzone i tak jakby lekko spłycone. Dużym plusem jest również to, że właśnie przez to, że ona ma taki naturalny zapach, jest wręcz niewyczuwalna na twarzy. Mnie zdarzyło się wręcz kilka razy doprowadzić do takiej sytuacji, że przetrzymałam ją trochę dłużej niż 30 minut, ponieważ ona ma tak niesamowicie delikatną, aksamitną, wręcz taką jedwabistą konsystencję i taką również też powłokę na twarzy zostawia, że po prostu o niej zapomniałam. Zmywamy ją delikatnie albo chusteczką, albo jakimś takim wilgotnym wacikiem i po prostu resztę zostawiamy tam do wchłonięcia. Producent również zaleca nam, żebyśmy używały tej maseczki jako krem na noc do 2 razy w tygodniu, co uważam też za świetną alternatywę, bo naprawdę skóra jest niesamowicie mocno wygładzona i tutaj myślę, że to wygładzenie tyczyłoby się właśnie tego, że jest to maseczka również przeciwzmarszczkowa, aczkolwiek ja jako takimi zmarszczkami się nie borykam, ale uważam, że faktycznie jest cudownie odżywczą, wygładzającą i taką myślę, że bardzo przyjemną dla twarzy maseczką. Cieszę się bardzo, że miałam tą możliwość skorzystania i wypróbowania właśnie tej maseczki, ponieważ to jest całkiem inna maseczka, których używałam do tej pory. I powiem szczerze, że to była najczęściej używana przeze mnie maseczka w ostatnim czasie, ponieważ tak jak powiedziałam, ona jest niewyczuwalna na twarzy. Nie mam tego problemu, właśnie co najważniejsze, że ktoś przyjdzie do mnie i zobaczy mnie w maseczce na twarzy. Tutaj nie ma czegoś takiego. Ona jest praktycznie bezbarwna i ona zachowuje się po prostu jak krem. Czyli spokojnie możemy sobie z nią chodzić, nawet kiedy ktoś nas odwiedzi, jakaś na przykład niespodziewana koleżanka przyjdzie do nas i naprawdę tej maseczki nie zobaczy, bo ona po prostu nie wysycha, że tak powiem. Ona jest po prostu cały czas tak jakby formą nawilżającą naszej twarzy. Maseczka jest do kupienia na stronie firmy bio-beauty.pl. Ja Wam linka do tej strony zostawię pod filmikiem, bo również na tej stronie można kupić równie naturalne i na pewno cudowne kosmetyki, ale również w każdych sklepach z kosmetykami naturalnymi właśnie tą maseczkę witaminowo-przeciwzmarszczkową firmy Green Point na pewno dostaniecie. Bardzo serdecznie Wam polecam. Jeśli znacie równie dobre i naturalne kosmetyki, napiszcie mi koniecznie pod spodem, a ja Wam już dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego filmiku. Pozdrawiam, pa!